Cześć, witam Was na kolejnej lekcji z kursu mechaniki. Jest to kontynuacja poniekąd poprzedniej lekcji. Na poprzednim spotkaniu mówiliśmy o metodzie różniczkowych równań ruchu, która nam posłużyła do określenia parametrów kinematycznych kota, który znajduje się tutaj na rysunku. Dzisiaj szukane są określone takie same, aczkolwiek rozwiążemy tylko przypadek przyspieszenia. Określimy tylko przyspieszenie, natomiast pozostałe parametry możecie obliczyć sami. Tutaj w ramce czerwonej zostawiłem wynik z poprzedniego rozwiązania, żebyście mogli zobaczyć, że metoda, którą Wam przedstawię zaraz, doprowadza do tego samego wyniku. Warunki początkowe i wszystko jest takie samo jak poprzednio. Siły i przemieszczenie już zostawiłem narysowane tak jak ostatnio, układ odniesienia. Skorzystamy dzisiaj z tak zwanej zasady d'Alemberta, inaczej zwanej zasadą kinetostatyki. Jak może zwrócicie uwagę, w nazwie mamy kinetostatyka, czyli takie połączenie statyki z ruchem. Co to znaczy? Otóż d'Alembert był to taki cwany naukowiec, który stwierdził, że jeżeli weźmiemy sobie równanie Newtona i zapiszmy je w następującej postaci. Czyli mamy tradycyjnie masę razy przyspieszenie równa się suma od i równego jeden do n P I. Czyli masa razy przyspieszenie równa się wszystkim siłom czynnym zewnętrznym. No i teraz tak, on wpadł na taki pomysł, a co jeśli przerzucę lewą stronę na prawą? Czyli taki trik matematyczny. Po prostu, nic wielkiego. Po lewej stronie zostaje nam zero, po prawej dalej mamy sumę od i równego jeden do n P I I, P I, natomiast minus M A. To minus M A on nazwał bezwładnością. Weźmiemy sobie kolorek. Jest to siła bezwładności. Siła bezwładności jest siłą pozorną.
Oznaczana jest ona po prostu jako B wektorowo. Co jest ważne, jeżeli byśmy zapisali wzór na siłę bezwładności wektorowo, to mamy minus m razy a. Tylko co jest istotne, ten minus dotyczy wektora przyspieszenia, czyli wektor przyspieszenia jest przeciwnie skierowany do siły bezwładności. Jeżeli byśmy napisali co do wartości, to B równa się m razy a. No dobrze, a teraz jak to będzie wyglądało w praktyce? Jeżeli założymy, że nasz kotek zjeżdża w dół i będzie się rozpędzał z jakimś przyspieszeniem, dajmy na to, weźmy jakiś kolor, którego jeszcze nie używałem, na przykład taki, będzie się rozpędzał z jakimś przyspieszeniem w dół. No i to przyspieszenie będzie A K, przyspieszenie kota. No i teraz zgodnie z wzorem na bezwładność, siła bezwładności będzie przeciwnie skierowana do przyspieszenia. Czyli mamy tutaj B. I tym sposobem sprowadziliśmy zadanie dynamiki do tak naprawdę zadania statyki, czyli będziemy mieli sumę sił, która równa jest zero. Zapiszmy więc równania zgodnie z zasadą d'Alemberta, czyli suma od i równego jeden do n P I dodać suma od i równego jeden do n B I równa się zero. Tutaj jeszcze można dać wektory. No i dobrze, roz, rozłóżmy tak jak ostatnio to na składowe. Czyli będziemy mieli suma od i równego jeden do n p i x dodać suma od i równego jeden do n b i x równa się zero, czyli suma wszystkich sił rzeczywistych i wirtualnych na osi x równa się zero. Stąd jest taki netto statyka. I mamy tak samo na osi y. To jest taki prosty trik z przerzuceniem tak naprawdę bezwładności na drugą stronę. Zobaczycie, że tak naprawdę reszta będzie identyczna.
No dobrze, to zapiszmy. W równaniu czwartym suma sił rzeczywistych. No to na osi x rzeczywiste mamy jakie siły? Mamy na pewno G X i minus tarcie. Czyli mamy tak. G X minus tarcie. No i siła bezwładności minus B, ponieważ jest przeciwnie skierowana. Minus B. To się równa zero. Na osi Y nie ma żadnej siły bezwładności, są tylko siły rzeczywiste, więc będziemy mieli G Y plus N równa się zero. Okej, sekundę, bo tu będzie minus. Się pomyliłem. Y minus N równa się zero, bo są przeciwnie skierowane. Z piątego równania możemy bez problemu wyznaczyć N jako G Y. Zaraz nam się przyda. I teraz tak, zapiszmy zależności nasze. Może tutaj, albo dobra, od razu pod spodem. Tarcie suche, rozwinięte mi razy N, tak jak na poprzedniej lekcji. G X było równe G razy, już sobie tylko rzucę okiem, G X było G razy sinus alfa. No i równanie ósme, G Y równa się G razy cosinus alfa. Jeszcze nasza nowa siła, siła bezwładności równa się masa razy przyspieszenie. Na przyszłych lekcjach poznacie jeszcze inne siły bezwładności. Jest to pierwsza, którą tutaj wprowadziliśmy. I teraz jeżeli podstawimy to wszystko do równania czwartego, to będziemy mieli tak, G X, czyli G sinus alfa od razu. Dalej będzie minus tarcie, czyli minus mi razy n, zamiast n podstawimy G Y, czyli G cosinus alfa i minus siła bezwładności, czyli minus m razy A K równa się zero. Pamiętajcie, że tu jest równa się zero, ponieważ to jest inaczej zasada kinetostatyki. I teraz po przekształceniach odpowiednich przerzucimy przykładowo dodać M A K obustronnie, czyli będziemy mieli tak M A K równa się G sinus alfa minus mi G cosinus alfa.
Podstawiając za masę G przez G i dzieląc przez za sekundę, już pewnie wiecie przez co, albo mnożąc po prostu przez G małe przez G duże, otrzymamy przyspieszenie równe tak naprawdę przyspieszeniu tylko na osi X, bo na Y nie ma, równe G, tutaj otworzymy nawet sinus alfa minus mi cosinus alfa metrów na sekundę kwadrat. No i to jest metoda d'Alemberta. Zauważcie, że wyniki wyszły nam identyczne. G sinus alfa minus mi cosinus alfa, G sinus alfa minus mi cosinus alfa. Dwie różne metody, wynik taki sam. W następnej lekcji, jako lekcja dodatkowa, jeszcze Wam pokrótce pokażę trzecią metodę, dzięki której jesteśmy też w stanie obliczyć parametry kinematyczne. Tymczasem dziękuję.